Cześć, witajcie. Ja nazywam się Przemek Koszek, jestem wspólnikiem, współwłaścicielem firmy Łowcy Blasku Pl. Na co dzień zajmuję się prowadzeniem naszego kanału na YouTube oraz detalami i doglądaniem detali w firmie. Z dzisiejszego odcinka dowiecie się, a w zasadzie zobaczycie, jak przebiega renowacja zegarów z Volkswagena T5. Zapraszam do oglądania.
No to zabieramy się do pracy nad zegarami, nad renowacją w zasadzie szybki od zegarów Volkswagena T5. Pokażę Wam tutaj skalę zniszczeń czy degradacji tej szybki. Ma bardzo dużo zarysowań, mikrorys tu w tym miejscu. Mam nadzieję, że to widać, jest taka grubsza rysa, też postaramy się ją zdjąć. Szybka ma już swoje lata, ale postaramy się ją przywrócić do prawie że fabrycznego stanu. Zaczynam od matowienia papierem 2,5 tysiąca i robię tak od razu celowo, bo ten system po prostu przy tego typu pracach sprawdza mi się najlepiej. Robię to papierem na mokro. Jak to mówią, żeby coś naprawić, trzeba coś zepsuć, więc teraz przystępujemy właśnie do psucia. Chyba zrobię to jednak bez podkładki i ręcznie, ponieważ zegar jest zaoblony i trochę ciężko jest mi wypracowywać materiał w zgięciach, więc robimy to trochę mniejszym kawałkiem papieru. Będę to lepiej czuł pod ręką. Na początek matuję, przejeżdżam całą powierzchnię, żeby sobie jakby zaznaczyć obszar pracy. Dlatego też używam papieru 2000, 2,5 tysiąca w tym wypadku, bo postaram się to zrobić w jednym podejściu, czyli zmatowić, trochę być może dłużej będę musiał popracować papierem, ale żeby w jednym podejściu wyciągnąć te zarysowania pod maszyną. W ten sposób zaoszczędzę trochę czasu, a efekt myślę, że będzie bardzo zadowalający. Tak jak widzicie, dosyć często namaczam papier.
Chodzi o to, żeby tych zarysowań było jak najmniej. Z tego co widzę, szybka bardzo ładnie się poddaje. Zaraz ją wytrzemy, zobaczymy, jak wygląda. I prawdopodobnie przejdziemy od razu do jej wypolerowania. O, zostały tutaj jeszcze te grubsze rysy w tym miejscu. Spróbuję jeszcze to troszeczkę ściągnąć. Ruchy muszą być dość szybkie, energiczne, tak żeby no ta praca szła po prostu sprawnie. Nie ma tu się czym stresować i przejmować. Trzeba po prostu zagęszczać ruchy przy robocie. To nie jest szyba czołowa, więc tu mogę sobie pozwolić na to, żeby delikatnie mocniej popracować miejscowo. I tak też właśnie czynię teraz. Przy szybie czołowej tego nie robię, bo przy szybie czołowej można spowodować załamanie się szyby, załamywanie się w zasadzie światła wpadającego przez szybę, co może w konsekwencji powodować oślepianie kierowcy w warunkach na przykład nocnych. Natomiast tu w przypadku zegarów takiego zagrożenia nie ma. Chodzi o to, żeby szybka była przejrzysta i żeby dobrze można było odczytywać wskazania zegarów. <clears throat> Więc mogę sobie pozwolić na to, żeby właśnie nad tą grubszą rysą popracować nieco bardziej miejscowo.
Już jej prawie nie ma. Jeszcze delikatnie tylko w tym miejscu i zaraz ją polerujemy. Jeszcze przejadę raz przy krawędziach, żeby tutaj te rysy też zniwelować papierem. I na tym zakończymy proces matowania. Dzisiaj trochę więcej robię, mniej gadam, ale tego wymaga sytuacja. Dobra. No i lecimy z maszyną. Pracuję tutaj małą średnicą pada. No, ze względu na to, żeby bardziej precyzyjnie dojechać do wszystkich <clears throat> zakamarków, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, używam pasty finiszowej. W mojej ocenie to w zupełności wystarczy. Zaraz zobaczymy.
Zrobię mniej więcej pół szybki, po to, żeby zobaczyć, jaki jest efekt. No i efekt jest zdecydowanie lepszy, jeszcze nie jest idealny, ale już tych mikrorys jest, ich praktycznie nie ma. Tutaj na obrzeżach jeszcze jest delikatne zmatowienie, ale to sobie poradzimy z tym zaraz inaczej. Widzicie, jakie jest tutaj zmatowienie? Praktycznie nic nie widać w tych zegarach, a w tym miejscu już bardzo fajny efekt udało nam się uzyskać.
Teraz to powinno być dobrze widoczne. Tak. Na tej części, gdzie są kilometry, ten efekt jest dużo słabszy jeszcze. Ale wydmucham pada, nałożę na świeżo pasty. Natomiast z tej strony, gdzie jest obrotomierz, to już naprawdę wygląda bardzo fajnie.
I tak jak widzicie, efekt całkiem ok. Myślę, że właściciel będzie zadowolony. Zależało mu najbardziej na ściągnięciu tych wszystkich zmatowień. To udało nam się zrobić. Przejrzystość zegarów wróciła do, można powiedzieć, pierwotnej formy. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał oczywiście, to dzielcie się komentarzami, lajkujcie go i udostępniajcie. Do zobaczenia wkrótce, trzymajcie się.
Jeżeli podobało Wam się to, co dzisiaj widzieliście, to proszę podzielcie się tym z innymi. Dajcie lajka, zasubskrybujcie kanał. Do następnego razu. Trzymajcie się.